Panie trenerze, rozpocznijmy może nie od piątkowego meczu, ale od tematu, który rozgrzewa kibicowskie serca i od piłkarza, który jest na ustach całej Polski, piłkarza Korony Kielce, dodajmy Mariusza Fornalczyka, którego gol w meczu eliminacji młodzieżowego Euro dał Polsce przepustkę na przyszłoroczny turniej na Słowacji. Po raz trzeci w historii awansowaliśmy, no graliśmy jeszcze, ale byliśmy też gospodarzem. Mariusz Fornalczyk zadziwił pana tym swoim występem. No, dodajmy dwa gole w dwóch meczach ostatnich zdobyte.
No to prawda, myślę, że Mariusz ma fajny okres. Oglądałem na żywo jego występ wczorajszy, także tym bardziej wielka satysfakcja, bo naprawdę zagrał bardzo dobry mecz, był wyróżniającym się zawodnikiem, no i przede wszystkim strzelił bramkę, tą, która dała upragniony awans, no ale to jest pokłosie tej pracy, którą on wykonuje na treningach. Rzeczywiście ostatnio jest w dobrej dyspozycji, widać, że to idzie do góry, więc mnie to akurat nie dziwi.
Piękna bramka, ale też i cały rajd w jego wykonaniu, rzeczywiście pokazywany dzisiaj na różnych platformach internetowych i nie dziwię się, że tak często oglądany.
No, to było w stylu Mariusza. Wykorzystał swoje największe atuty, czyli szybkość, zwinność, bo trzeba było przeskoczyć nad idącym ślizgiem zawodnikiem, ale skończył to też bardzo dobrze i to jest też ważne, że ta finalizacja w jego wykonaniu była naprawdę dobra. Także my się bardzo cieszymy, przywitaliśmy go dzisiaj, można powiedzieć, z honorami, no i czekamy na to, aż wróci nam do gry, ale to będzie dopiero za ponad tydzień.
No bo szkoda, że w tym meczu najbliższym piątkowym niestety nie może pan z niego skorzystać. Wyklucza go z gry czwarta żółta kartka. No i nie ma także Miłosza Trojaka, czy wiadomo już, kto ich zastąpi.
Nie wiadomo, kto ich zastąpi, no ale panowie się dowiedzą w piątek. Także nie będziemy się odkrywać spokojnie, jeszcze jest 2 dni do meczu, no są zastępcy.
Rozumiem, że już pan tę jedenastkę w głowie ma, bo oczywiście zostały jeszcze 2 dni, ale zastanawiam się nad tą linią defensywną, no bo tutaj za Miłosza Trojaka po jego dobrych występach to jest ten zawodnik, który dotychczas grał we wszystkich meczach. W jakiej formie jest Dominik Zator?
Czy Dominik dochodzi do siebie, on nadrabia zaległości, wygląda coraz lepiej, także mamy jeszcze 2 dni, żeby się spokojnie zastanowić, co i jak ułożyć plan. Mamy oczywiście, natomiast no, zawsze te parę procent są te wypadki losowe, które no niestety nieraz się zdarzają.
No bo też w dwóch meczach tyle, że Nie były to mecze eliminacji A Ligi, wystąpił Bartłomiej Smolarczyk, prawda?
Tak, Bartek zagrał dwa mecze, zaprezentował się naprawdę z dobrej strony. On dopiero, można powiedzieć, dzisiaj wrócił, więc te dwa dni najbliższe poświęcimy na jego regenerację. Oczywiście będzie w 20 meczowej. Zobaczymy, co się wydarzy.
A jak wygląda sytuacja Piotrka Malarczyka, bo jego nie było przed przerwą na kadrę nawet w 20 meczowej. Ze zdrowiem jest wszystko w porządku?
To znaczy, no nie, Piotrek cały czas się boryka z jakimiś tam drobnymi urazami. Ma problem zdrowotny z kręgosłupem, to się co jakiś czas nawraca, także no niestety, ale czekamy na jego dojście do dyspozycji.
A w jakim nastroju ze zgrupowania reprezentacyjnego i po dwóch występach wrócił Siki?
No już na Szikiego dopiero czekamy, on dzisiaj dopiero wyląduje w Warszawie, jutro będzie po raz pierwszy na treningu. Ale wszystko jest ok, grał dwa mecze w praktycznie 74 minuty, 89, czyli wygląda na to, że zdrowotnie jest ok.
Przed Piastem, a propos zdrowotnie jakieś problemy, oprócz tego Piotrka Malarczyka, o którym pan wspomniał?
To może Ksawier Dziekoński, czy wrócił do
Nie, wszyscy.
O właśnie, Ksawier.
treningu?
Ksawier trenuje już, jeszcze z ciut mniejszym obciążeniem, ale już trenuje, czyli można powiedzieć, że wszyscy jesteśmy do dyspozycji.
A czy te mniejsze obciążenia mogą jednak sugerować, że to nie Ksawier zagra w piątek?
Nie wiem, ja nic nie sugeruję. Powiedziałem, że Ksawier jest w treningu, zobaczymy w piątek.
Piast Gliwice, pana zdaniem to zespół jaki?
No to jest nieprzyjemny zespół do gry, bo mecze z udziałem Piasta są takie, bym powiedział, bardzo często zamknięte. Nie pada w nich dużo bramek, oni potrafią dobrze się bronić, dobrze kontrować, więc my musimy w tym meczu być bardzo cierpliwi, konsekwentni, powtarzalni, odpowiedzialni. Także czeka nas ciężkie spotkanie, ale ja wierzę w chłopaków, wygląda to coraz lepiej na treningach, więc chcielibyśmy to przełożyć na piątek na mecz.
To może być mecz do pierwszego strzelonego gola i będzie zamknięty, tak jak pan powiedział?
Kto wie, no może być. Takie mecze z udziałem Piasta już wielokrotnie grałem, między innymi w Krakowie, więc zdaję sobie z tego sprawę. Zobaczymy. Życie pisze różne scenariusze, więc trzeba być przygotowanym na każdy.
Pięciu, powiedz, takie mecze po przerwie reprezentacyjnej w twoim przypadku to fajnie się gra, czy raczej ta przerwa tak wybija trochę z rytmu?
No, moim zdaniem troszeczkę wybija z rytmu jednak, bo łapie się gdzieś ten luz, takie odsapnięcie, ale myślę, że jesteśmy przygotowani na to. Dobrze przepracowaliśmy ten okres. Myślę, że w piątek pokażemy, na co nas stać.
No bo wy po tym ostatnim zwycięstwie pewnie byliście gotowi na to, żeby grać kolejne, kolejne mecze, a tutaj nastąpiła przerwa. Z drugiej strony gracie teraz przed własną publicznością. Mecz, w którym no, mimo miejsca w tabeli, wydaje mi się, że jednak chyba jesteście takim delikatnym faworytem.
No, czy faworytem to bym nie powiedział. Myślę, że w tej lidze każdy może wygrać z każdym. Oczywiście po poprzednim meczu złapaliśmy wiatr w żagle. No, gdzieś ta wygrana nas podbudowała. Też podeszliśmy z takim dobrym podejściem, dobrym zaangażowaniem do tego czasu teraz, tych 2 tygodni. Więc mam nadzieję, że 3 punkty zostaną w Kielcach.
A co twoim zdaniem jest największą siłą Piasta?
Myślę, że Piast to jest taka doświadczona drużyna, ma dużo jakościowych zawodników, tworzą zgrany kolektyw już dużo też, no, długo razem grają, mają określony styl gry.
Przepraszam bardzo.
Mają określony styl gry, także te indywidualności gdzieś myślę, że są ich taką mocną stroną.
Nie.
Marcel, grasz na półlewym stoperze. Zdążyłeś już się tak w pełni zaadoptować do tej pozycji w tym systemie, bo oczywiście w przeszłości też się zdarzało, że tam występowałeś albo w środku obrony, no ale teraz chyba już tak jesteś tym zawodnikiem, którego to jest pozycja w tym systemie w Koronie.
Tak, no nie ukrywam, gdzieś to była początkowo nowa pozycja dla mnie. Oczywiście gdzieś były jakieś epizody, ale czuję się dobrze, ta adaptacja myślę przeszła sprawnie, także czuję się dobrze i nic tylko grać dobre mecze i wygrywać.
A co jest najtrudniejsze tak jakby w przystosowaniu się do tej pozycji?
Najtrudniejsze. Jednak mimo wszystko na środku obrony wydaje mi się, że no, barczy na tobie większa odpowiedzialność. Trzeba też grać troszeczkę bezpieczniej, nie można tak ryzykować, zwłaszcza kiedy no, zaczyna się powiedzmy przygodę z tą pozycją. Także myślę, że to jest taka najtrudniejsza rzecz.
A już się tak jakby zgraliście w tym systemie jako Korona?
Tak, myślę, że no, trener tutaj wprowadził tą zmianę formacji i poszło to wszystko, myślę, że w miarę sprawnie. Mamy nakreślone jakieś tam rzeczy, które chcemy grać i myślę, że tak.
Wspomniałeś o tym, że podeszliście do przerwy reprezentacyjnej z takim dużym zaangażowaniem, no bo i te mecze sporo będą teraz ważyć, bo jakby nie patrzeć, na dole dalej ścisk straszny.
Dokładnie, jest ścisk, tak jak tutaj rozmawiamy, no każdy może wygrać z każdym. Ścisk tabeli jest duży, każdy tak naprawdę wygrywa, a więc do każdego meczu trzeba podejść no, jak do każdego kolejnego, czyli trzeba wygrać i każdy mecz, nieważne czy teraz z Piastem, czy za tydzień później z Jagiellonią, w każdym meczu trzeba chcieć zapunktować razy 3 i myślę, że taka jest nasza droga.
Trener mówił, że przywitaliście jakoś specjalnie dzisiaj Mariusza Fornalczyka. Zmieścił się w futrynach?
<laughs> No tak, trener tam zażartował troszeczkę, ale no, gratulacje dla niego, bo no, zrobił świetną robotę, no, strzelił świetną bramkę, no, dał awans tak naprawdę na Euro, więc super.